Good day, it's gonna be a good day, good day, good day. It's gonna be.
Hej, hej, hej! Dzień dobry, kochani. Tu Goshka Ceramics się kłania z Grabowca, gmina Szemud, województwo pomorskie. Kochani, dzisiaj chcę krótko, bo to jest dosyć istotna sprawa. Mam zawsze dużo pytań odnośnie tego, co zrobić, jak traktować nasze talerze czy kafle, żeby były proste, żeby się nie wyginały, żeby krawędzie nie wachlowały. Jak do tego podejść, żebyśmy spokojnie mogli pracować, żeby nasze kafle, talerze były proste, żeby nasza praca nie poszła na marne. Co jest najważniejsze w tym wszystkim? No, moi drodzy, cierpliwość najważniejsza. Talerze muszą schnąć wolno. To samo dotyczy się kafli, z tym, że kafle powinny być przyciśnięte między płytami. Ja używam płyt karton gipsowych. Co jest jeszcze ważne? Jeśli tworzymy nasze talerze z płata, płat musi być prawidłowo przygotowany. Udostępnię Wam w opisie link do filmiku, gdzie pokazuję, jak najlepiej przygotować płat, żeby nam się nie wyginał. Jeśli toczymy na kole, musimy pamiętać o tym, żeby pozbyć się wody. I jeszcze jest jedna ważna rzecz, żeby dosyć szybko odciąć talerz od, e, od tego, na czym pracujemy. Ja pracuję na podkładkach, w związku z tym zostawiam je chwilę po utoczeniu igłą, tylko delikatnie, gdzieś tak centymetr, półtora centymetra, podcinam krawędź, zostawiam na godzinę, dwie, przeschnie chwilę, dopiero wtedy odcinam, ale w dalszym ciągu zostawiam e, na podkładce do tak zwanego zdębienia. Tego typu talerzy, jak widać, każdy jest, zobaczcie, każdy jest idealnie prosty, każdy jest idealnie okrągły. Oczywiście im większy talerz, tym jest, będzie nam trudniej. Z małymi w ogóle nie ma problemu, z tymi trochę większymi e, trzeba się już trochę pobawić. Do tych talerzy używam tego typu form, od największej do najmniejszej. E, jeśli wykroiłam sobie z płata talerz ten duży, to zostawiam ten talerz na formie do momentu zdębienia. Nie za długo, bo pamiętajcie, glina kurczy się i jeśli mamy dopasowaną krawędź do naszej formy, to musimy pamiętać, żeby zdjąć z formy nasz talerz, kiedy już glina będzie zdębiała. Bo jeśli zostawimy na dłużej i nie przypilnujemy, to po prostu może nam talerz pęknąć. Jeśli już zdejmiemy tą formę, odwracamy delikatnie, kładziemy na podstawkę i co ja robię? Wykorzystuję mniejszą formę, kładę na sam środek i przyciskam. Stawiam coś tutaj cięższego i tak to sobie czeka przez tydzień, półtora, w zależności od tego, jaka wilgotność jest w naszym pomieszczeniu. Latem będzie to szybciej, ale zimą, kiedy jest pracownia nieogrzewana, będzie to trwało dwa tygodnie. Przy większych talerzach nawet trzy tygodnie. I pamiętajcie, co jest jeszcze istotne, żebyśmy nie kładli naszych talerzy czy kafelek na plastiku, bo y, plastik nie pozwala naszej glinie się ruszać. Musi być powierzchnia, gdzie ta glina, ten talerz czy kafel będzie mógł w trakcie suszenia się poruszać, bo on się kurczy. Jeśli przyczepi się nam do plastiku, to no wiadomo, co się stanie, tak? Tu szybciej wysycha, środek będzie się trzymał, środek najczęściej się wybrzusza w takich momentach. Jeśli chcemy zmienić, bo podstawka nam zawilgotniała, to delikatnie obracamy talerz na drugą stronę w ten sposób. Nigdy nie podnosimy samego talerza. Odwracamy na drugą stronę i wymieniamy podkładkę na inną i znowu delikatnie odwracamy na drugą stronę i w dalszym ciągu obciążamy. Przy dużych talerzach no jest to już problem. Wielki talerz, on w dalszym ciągu tu jest prosty, jak widzicie, ale ten rant to dosyć jest szerokie. W związku z tym za wcześnie zdjęłam. Czekałam trzy tygodnie, za wcześnie zdjęłam, troszkę się pofalował. Ja to wycinałam z dosyć dużego płata, bo to jest naprawdę duży talerz. I co jest jeszcze ważne, nasz płat powinien być idealnie równy, to znaczy grubość musi być taka sama wszędzie. Bo tu zauważyłam, że tam, gdzie jest Minimalnie cieńszy, no wiadomo jak się suszy, tak? Ta cieńsza strona będzie szybciej schła, grubsza, wiadomo, wolniej. Stąd wynikają też nasze problemy, że talerze, zwłaszcza te ranty, te gdzie mamy szeroki rant, będzie wyginał się. Gdybym poczekała jeszcze jeden tydzień, pewnie byłoby lepiej i pewnie byłby idealny. Kafle to jest e, troszkę e, inny temat. Zobaczcie, dosyć duży kafel, format A cztery. Idealnie prosty, idealnie równy. E, do kafli proponuję użyć wyższych e, dystanserów, żeby glina była grubsza. E, te kafle też są równiutkie e, i też grube dystanse. Prawie centymetr. Prawie centymetr. E, pamiętajcie, kafle, kafelki leżą między płytami, obciążone są i nie ruszamy ich. Nie ruszamy ich w ogóle. Wycinamy i zostawiamy na tej płycie. Też gdzieś jest filmik. To jest jeszcze nieskończone, ale też zobaczcie, mimo że jest trochę cieńszy ten kafel, to i tak jest prosty. Nic tutaj się z nim nie wydarzyło. Ten kafel leżał około czterech tygodni między płytami. Tylko zmieniałam stronę, żeby nie leżało cały czas na tej jednej stronie, bo wtedy wiadomo, pleść nam wejdzie. Także raz jedna strona, potem druga strona. Sprawdzamy, co się dzieje, reagujemy na to, co się dzieje. Najgorszy moment, kochani, jest wtedy, kiedy wydaje nam się, że nasz talerz czy kafel już jest suchy. I to jest, to jest najtrudniejszy moment, żeby wychwycić to i musimy być cierpliwi. Wystarczy parę godzin nieuwagi. W tym momencie, kiedy glina już jest prawie sucha, ale jeszcze nie, jeszcze ma wilgoć. Zdejmujemy te wszystkie nasze odciążniki, przyciążniki, nasze to, co przykładamy, żeby dociążyć kafel, płyty. I co się dzieje wtedy? Po prostu zaczynają się nam rogi wyginać, brzuch talerza wychodzi do góry i już jest koniec. Już tego nie możemy naprawić. Także ostatnie, ostatnie godziny, że tak powiem, e, suszenia są Najtrudniejsze dla nas, bo musimy mieć bardzo dużo cierpliwości, ale to są najważniejsze godziny, żeby te nasze talerze czy kafle były proste. Tu obawiałam się, że ta mini tortownica też mi się wybrzuszy. Ale zobaczcie, ona leżała w ten sposób. Tak cały czas ją suszyłam. Nie trzeba było jej dociążać, bo ma dosyć wysoką i ciężką stopę. Tylko dużo musiałam mieć cierpliwości, żeby jej co chwilę nie podnosić. Tak jak leżała, leżała chyba trzy tygodnie e, i w ten sposób została wypalona na biskwit. Kolejna ważna rzecz, moi drodzy, e, przykrywać czy nie przykrywać? Oczywiście przez e, pierwsze dni przykrywać, przykrywać folią, czyli całość szczelnie przykrywamy przez kilka dni. Później powolutku odkrywamy, wietrzymy, sprawdzamy i znowu przykrywamy. Im bardziej sucha glina, tym już luźniej u, u, układamy tą naszą folię. Kafle też przykrywam po całości, mimo że są przyłożone płytą jedną i drugą, bo przecież po bokach jest przestrzeń, gdzie powietrze nam wchodzi. Możemy nie przykrywać, ale pamiętajcie, kafle, żeby odwracać je. Jeden dzień z jednej strony mamy front, odwracamy na drugi dzień i tak wachlujemy cały czas, żeby równomiernie te kafle nam wysychały. Ja pracuję z gliną plastyczną, dlatego może jest większy problem. Glina z szamotem może jest inna, na pewno bardziej wytrzymała niż te plastyczne. Kolejna sprawa to jest już, jak mamy wysuszone nasze prace, jak je wypalamy. Ja wypalam talerze, mówię o biskwicie, jeden, jeden na drugim. Nigdy w ten sposób nie wypalam, tak? Tylko jedno na drugie kładę, na płasko. I wtedy nic się e, nie dzieje. Jeśli chodzi o szkliwienie, tu jest znowu ważna sprawa, bo przez złe ustawianie talerzy i kafli poszkliwionych na płycie możemy znowu no, pozbyć się naszej pracy, bo coś się wydarzy. Ważne jest, żeby nasz talerz, jeżeli wiemy, że nasze szkliwa nie płyną, albo nie szkliwimy dołu, spodu, po prostu kładziemy równiutko na płycie. Największe talerze staramy się ułożyć na samym środku płyty.
Mniejsze mogą być po boku, ale te, te największe, jeśli ustawimy za blisko grzałek, część będzie blisko grzałki, a część będzie dalej grzałki, też może nam e, zrobić babola, to znaczy może tu się nam coś powyginać. Na pewno nie możemy postawić e, do wypalania talerzy, zwłaszcza tych dużych, na malutkich ciasteczkach, tak? Bo znowu dół nam opadnie. Jeśli już kładziemy talerze na ciasteczkach, to to powinno być ciasteczko, które jest prawie jak talerz lub ciut większe. Ja wypalam zawsze na ciut mniejszych, takich tu prawie się kończy. Fantastyczną sprawą do wypalania talerzy są te podstawki. Tutaj idealnie wszystko się, zobaczcie, trzyma. Pięknie leży. E, temperatura dociera nam e, z każdej strony do tego talerza i naprawdę one kapitalnie się e, wypalają. Także moi drodzy, po pierwsze, ważna jest cierpliwość. Po drugie, nie przyspieszamy tego procesu, zwłaszcza wtedy, kiedy glina przechodzi z, ze stanu zdębiałego do suchego, bo to jest najgorszy stan, wtedy najbardziej trzeba uważać, żeby, żeby on się nam nie powykrzywiał. Obciążamy nasze talerze. Możemy do skarpety wrzucić ryż albo groch i tymi skarpetami obłożyć dno naszego talerza. Kafle suszymy między płytami. Płaty powinny być tej samej grubości. Zwracajmy na to uwagę, żeby jedna strona nie była cieńsza, a druga nie była grubsza, bo też będziemy mieli problem z suszeniem. No i przestawiajmy te nasze talerze czy kafle, żeby zawsze nie były ustawione na jedną stronę, tak? Czyli jeden dzień w jedną stronę, potem przestawiamy drugi dzień w drugą i nie ruszajmy ich. Zaglądajmy, otwierajmy, jeśli trzeba, to trzeba wietrzyć, przełożyć z wilgotnego karton gipsu czy z podkładki na sucho, ale nie podnosić, bardzo delikatnie i nie suszmy naszych rzeczy na plastiku. I to by było tyle. Cierpliwości, kochani, i niech glina zawsze będzie z nami.
Good day, good day, good day. It's gonna be a good day, good day, good day. It's gonna be.